O, no ale nawet nie z takiej odległości, pewnie nieruchomy tego, jeszcze dostał spaka z boku i niestety T siedemdziesiąt, T siedemdziesiąt dostał. Uuu. I udało się, walnął w domek, który się rozleciał. Co? <laughs> Atakują skurwiele. Ten dubbing tego paka jest po prostu morderczy. Jak ja go słyszę, to aż mi się śmiać chce się. Company of Heroes dwa, jeszcze, jeszcze niestety lub niestety dymamy te wasze powtórki, widzowie drodzy serdecznie, a w dzisiejszym wydaniu Mango Rango U W nie wie co się stało. Walczy dla nas pan Kebab, który, który nam podesłał widz to nagranie i walczy z Hallo U W. No to miejmy nadzieję, że U W zostanie rozgniecione na popiół, więc zobaczmy, jak to się stanie. A więc zaczyna się bitwa, a my zobaczymy sobie graczy. Pan Kebab, który oczywiście nasz widz, gra jako niebiescy Sowieci, ma maksymalny poziom, wow! Czyli spodziewamy się raczej tutaj super zagrań. Walczy dzisiaj na zło wcielone, czyli Halo U W. U W, Hagi Wagi, jakieś inne pojebane rzeczy, osiemdziesiąt jeden i drugi poziom prestiżu. Miejmy nadzieję, że tutaj wszystkie y, jakieś tam furasy, inne jakieś tam tentakle z Akihabary zostaną unicestwione. <clears throat> Halo U W już wybrał swoją taktykę, jest to doktryna rezerw strategicznych. O, grenadierzy szturmowi. Zobaczymy, czy się pojawią. Szkolenie weteranów, zaciśnięta pięść, trudniej się nie da. No to, to się jeszcze okaże. Tymczasem Kebab może wybrać sobie doktryna koordynacji pojazdów dla gwardii, taktyka przeciwpiechotna i taktyka wsparcia zmechanizowanego. I wygląda na to, że wszystkie pierdolniki należą do poborowych. Tu coś mamy, produkcja. Poborowi grenadierzy werbowani o dziesięć procent szybciej. O, to coś nowego. Znaczy nowego, no takie nie aż tak bardzo popularnego, tak bym to nazwał. I są już pierwsi grenadierzy szturmowi się pojawiają. Tymczasem co tam pisze, piszecie? No i no to brawki. <laughs> Przeczytałem. No nie wiem, Nariko, zaraz zrobimy drugą ankietę. Czy wierzyć Nariko, że przeczytał słownik? Dobra, jest walka. Na dole oczywiście nasz widz, jako właśnie niebieski gra tutaj kontra Niemcy. Jezu, za lak był paskudny, masakra. Weszli, wyszli. Hmm. Tutaj też jakieś takie pionierzy gotowi na wszystko, ale zobaczymy, czy będą gotowi tak naprawdę. I trzy oddziały poborowych tymczasem już są. No, zobaczymy, czy Niemcy zostaną przygwożdżeni siłą liczebną po prostu. Piechota do nas strzela. No jakby się ukryli za samolocikiem, to by wyglądało nieco lepiej. Chodźcie do naszą strefę. M G czterdzieści dwa się rozstawił tymczasem na punkcie zwycięstwa. I pierwsze zajmowanie paliwa, próba przynajmniej zajmowania paliwa dla strony oczywiście Kapapa, ale nadchodzą już tutaj o grenadierzy szturmowi, to może się źle skończyć. Tutaj też brakuje punktu, żeby oczywiście to paliwo połączyć niestety. Więc mam nadzieję, że jak najszybciej Kebab faktycznie przejmie ten punkt. E, Fury, dobra rzecz, przeciwna Rika serdecznie. <laughs> Jest tu impostor Among Us. Jestem oburzony na was.
O Jezu, a, a, do błota wpadł, zaczął krzyczeć tam kąpiel błotna. No oczywiście saperzy radzieccy nie mają szans tutaj z grenadierami szturmowymi, którzy mają wszyscy M P Fyrcyś i są dosyć zabójczy na bliski dystans. Nie ma odwrotu, no właśnie, zwycięstwo albo śmierć. Byle żebyście zajęli ten punkcik. I Kebab spróbuje przejmować drugie paliwo. No wiadomo, na dole nie wyszło z paliwem, to może chociaż na górze się uda. I tu faktycznie jest już połączenie. Tutaj też całe sektory są połączone. Wygląda na to, że Halo U W troszeczkę jakieś dziwne tutaj rzeczy stosuje. Brakuje mu trochę właśnie terenu. Dopiero teraz gdzieś poleciał na dół. Paliwo, no zaraz będzie, ale trochę takie dziwne tutaj. Bardzo mało terenu. Patrzcie, mamy trzecią minutę, on praktycznie nic nie kontroluje. Strasznie, strasznie dziwne. Neriko, wiadomo, że jedna osoba jest <laughs> jeszcze. Kobiety uwielbiają bohaterów, tak, na pewno. Karakaniec nagrywa komendy do...
W bazie dostępny jest teraz szpital polowy.
Szpital polowy jest dostępny, no to się ucieszą na pewno Ruscy. Krwawimy towarzyści, gdzie tutaj krwawią? No wiadomo, dwa oddziały na jednego to banda ruskiego, banda niemieckiego, można tak to nazwać. I wreszcie Niemcy zaczęli, o nie, co się stało, czemu? Czemu ten oddział grenadierów szturmowych nie zajął do końca tego paliwa? Duży, duży błąd ze strony tutaj Halo U W. Strasznie dziwne, strasznie dziwne. Nie mogę do końca tego zrozumieć. Ale no tak się też stało. Tymczasem Kappa, Kepap nawet, to jest kepappa. Dalej, na razie bez żadnych tutaj szałów, jeśli chodzi o jednostki. Nawet nie ma żadnego budynku stworzonego, a to ciekawa taktyka. Nic jeszcze tutaj nie porobił. Czyżby się szykował od razu, żeby coś zbudować lepszego? O, miotacz ognia kontra trzech tych, tych. Kobiety uwielbiają pieniądze, a co bohaterowie ze życia mają słabę i hajs. Kraków, dawaj, ale co mam ci dać? <laughs> Proszę nie spamować takich długich wiadomości, po co, po co? I dalej, paliwa nie wiem, nie, nie wiem co tutaj, Niemcy nie mają paliwa od stu lat, nigdy nie posmakowali, jak smakuje paliwko. Strasznie, strasznie dziwne. Przybyli nowi. No ja co tutaj jeszcze się śmieją ci ci. Ja ta wroga do nas strzela. <clears throat> Znajdują się saperzy. Miotacz ognia, no na taki dystans. Zobaczymy, kto tak naprawdę wygra. Grenadierzy, no strasznie dużo dostają i postanowili się wycofać. O. Myślę, że gdyby trochę gdzieś się ukryli, jeszcze mogliby zmasakrować tych, tych saperów. Uuu, tutaj właśnie ten domek to jest oczywiście sola w oku każdego gracza, który nie kontroluje tego domku. Bo właśnie jeden M G można rozstawić na spokojnie i on wtedy właśnie kontroluje cały tutaj ten, cały, cały obszar.
Bunkier został przekształcony w punkt ratownictwa medycznego.
Ale tymczasem, o, Kebab nawet wybrał już taktykę koordynacji pojazdów dla gwardii. Saperzy grillują? Były tu tarant.
Atakują nas pieprzeni Ruscy. No i kebab na razie dalej, bez żadnych tutaj nowych jednostek. Żadne budynki, budynki również nie zostały jeszcze stworzone. Ciekawa, ciekawa tutaj taktyka. Co się szykuje w takim razie? Że może z, oznaczenie, nie? Czy od razu osiemdziesiątka piątka będzie szkolona? Może przyzywani strzelcy gwardii? To może też jest jakieś tego, zaoszczędzi sobie teraz sporo zasobów i nawet dwa oddziały może przyzwie tak od buta.
Siły wroga neutralizują naszą strefę.
Ja ci mogę dać na ryk oczywiście, że... <laughs> Niemcy zamiast wódki to benzyny do kiełbaski. No tutaj masakra, nie wiem dlaczego, ale Niemcy nie kontrolują w ogóle paliwa od dłuższego czasu. Już szósta minuta jest, oni nigdy, nigdy nie mieli większego przychodu paliwowego. szesnaście, masakra.
Siły wroga zajmują strefę z zasobami.
Najlepsza doktryna na ruskich I M O? No jest na pewno bardzo uniwersalna i potężna, zwłaszcza tutaj naprawa dla pojazdu, spoko oznaczenie bardzo mocne, w dobrym momencie wykorzystane i jest. Tak jak się spodziewaliśmy, gwardia będzie teraz przyzywana, pewnie z jeden, dwa oddziały pewnie nawet. Idzie pewnie pod moździerz. Taranta na razie nie potrzebuje, zajął się mikro pewnie mm, nie budował. Hmm. I mamy, od razu jedzie tutaj dowództwo batalionu. Dowództwo karabinów wsparcia również już powstało. Czyli wreszcie Ruscy faktycznie stawiają swoją infrastrukturę. Ale zobaczymy, jak gwardia się w tym wszystkim sprawdzi. Można ich ulepszyć już na karabiny D P, ale jeszcze to nie jest robione. I Niemcy przejmują wreszcie po raz pierwszy północ tak naprawdę. Mają jakąkolwiek kontrolę nad tymi punktami. Zneutralizowali paliwo, zajmują swoje. Czyżby miało być to jakaś cud nad, nie wiem, kurde, tym gównianą mapką? Zobaczymy dla Niemców. No, patrzcie na samo porównanie sił chociażby, ile Niemcy mają właśnie tutaj swoich oddziałów, które są w stanie walczyć i denerwować swojego przeciwnika. Nariko zaraz pewnie jakiś seks. Seks z Meksyku, z Hiszpanii.
Wróg zajmuje nasze tereny.
Wróg zajmuje nasze tereny? Nie. O, o, znowu z grillem. O, o, czy to przeżyją? Czy chociaż jednego zabiją tym miotaczem? M P czterdzieści, no i niestety saperzy z miotaczem ognia nie popisali się zbytnio, nie zadali trochę obrażeń, ale nie zabili większości tych jednostek tutaj modeli w tym oddziałku. Oddziały gwardii gotowe. Czy kolejna gwardia zostanie przyzwana, czy może już teraz zbierane są zasoby na jakieś, może nie, no T siedemdziesiąt już może przyjechać. Czyli co dalej? Czyżby kolejny budynek i od razu rush w osiemdziesiąt pięć albo po prostu T trzydzieści cztery? Ciekawe, ciekawe. To najlepsze, one same robią kontakt. Miał karny, kto wygra? No sporo tutaj tych, tych. Mamy grenadierów, trzy oddziały, grenadierów szturmowych i jeszcze pancer grenadierów. To jest strasznie dużo grenadierów mamy tutaj, różne rodzaje. Brakuje jeszcze tylko Volksgrenadierów, ale niestety nie mamy O K W tutaj. Latina perfect, perfect.
T siedemdziesiąt nadjeżdża. Czyli jednak. Czyli jednak. Mimo że mógł być już on szybciej przyzwany, to dopiero teraz nadjeżdża. Jaki tutaj ma plan Kebab tak naprawdę? O, o, pancergrenadierzy z ich szturmgewerami kontra gwardia. Mają karabiny D P, dlatego oni nie boją się aż tak bliskiego dystansu. Zostali nawet wsparci, patrzcie, genialny ruch. Poborowi użyli swojej specjalnej umiejętności, właśnie połączenie i wsparli gwardię. Co by to mm, właśnie zwiększyć ich tutaj siłę i liczebność. I T siedemdziesiąt jest już na polu bitwy. Czy U W się tego spodziewa? To jest pytanie, bo nie ma żadnego paka nawet w produkcji. No właśnie. Pamiętasz jeden... No, no, pamiętam, pamiętam. Właśnie mówię, te gry jeden na dwa są strasznie długie, dlatego to jest trochę... Eee, to jest problem. Strzelają T siedemdziesiąt, pierwszy kontakt nawiązał, czyli Niemcy już wiedzą, że mają do czynienia z radzieckimi pojazdami, no i trzeźwo postanowili od razu wyszkolić działo przeciwpancerne. Española perfecto señorita, ja, ja, ja. Arrivederci Roma. <clears throat> T siedemdziesiąt, no i sobie expi tak naprawdę, no ale te obrażenia nie są zbyt duże ani dla jednej, ani dla drugiej strony, natomiast znowu M G w tym domku nie może użyć amunicji przeciwpancerno-zapalającej, bo nie ma doświadczenia. Jest taka walka głupiego, no sto lat będzie zajmować, ale no T siedemdziesiąt w końcu zwycięży. Tymczasem góra. O, to ta grenadierzy szturmowi nieźle, nieźle przysmażani są, ale czy wytrzymają ten ostrzał? Ci cali saperzy mają drugi poziom doświadczenia. O, i chyba giniemy tutaj, no właśnie, jeszcze wsparcie Panzer Grenadiers, nie ma szans. Saperzy muszą się wycofać. M G coraz bardziej dostaje, domek też dostaje dużo obrażenia. Jest duża szansa, że w końcu w niedalekiej przyszłości się zawali i M G od razu się składa po tej akcji i zawija do domu. O Jezu, pionierzy tutaj <laughs> zwyczajni poborowi nie schowani za osłoną, co ciekawe. Pak już nadjechał, jest, idzie na sam środek, żeby przytulić tego T siedemdziesiąt, pocałować go takim strzałem przeciwpancernym. Pysk. Jak tam gwardia, też na środku tutaj uczestniczy w walkach. Granat wybuch, za chwilę te worki z piaskiem się rozlecą całkowicie. O, no i to tyle. Grenadierzy mogą pożegnać się z osłoną, poleciał gdzieś granat nasadkowy tutaj, ale został uniknięty w porę. Północ zajmowana przez Niemców, natomiast na dole radzieckie siły udało się zneutralizować punkt zwycięstwa. I T siedemdziesiąt, gdzie jest ten pak? Czemu jeszcze nie oddał żadnego strzału w tego T siedemdziesiąt? Nawet nie, że nie trafił, po prostu o, tak chodzi w te, we w te, podchodzi, wychodzi. Jak tam ci, ci, gwardia, może rzucić już granat? Tak jest. O, i jest, pierwszy strzał dosięgnął T siedemdziesiąt na samym środku. O, granat poleciał do domku. Mm, wow, chyba w ostatniej milisekundzie udało mi się wyjść akurat z domku. To też mam nadzieję, że w CoH trzy zostanie troszeczkę inaczej ogarnięte, że właśnie oni muszą normalnie, wiecie, tam na przykład widać te ich modele, jak podchodzą do wyjścia czy coś takiego, a nie, że nagle teleport i cała trójka tutaj się pojawia. Ale chyba nawet coś takiego mówili właśnie, że mieli jakieś takie plany. Niego ja nie gramy, tylko robimy ludziom przedsmak przed turniejem.
Na Ukrainie. No i giciol brancio. O! Pancer grenadierzy pod ciężkim ostrzałem, już tylko dwójka ludzi została w oddziałku. Ale wszyscy chyba, mimo to, tych, no wszyscy co zostali żywi, uda im się wycofać. T siedemdziesiąt błyskawicznie naprawiony, może nawet poleciały tutaj te naprawy. trzydzieści pięć tylko amunicji to kosztuje. Super, super opcja dla większości pojazdów. Można naprawić właśnie nawet w oczekiwaniu na jakichś saperów, żeby naprawili, wiadomo, troszeczkę szybciej. Kolejna gwardia jest gotowa do akcji. W CoH trzy będzie szturm na domek zajęty. Tak, tak, też to jesteśmy tego świadomi. Właśnie niektóre chyba jednostki właśnie będą mogły wykurzać jednostki wroga z zajętych budynków, na przykład miotaczem ognia albo jakimś granatem. To też jest dosyć ciekawe, jak to będzie pomyślane dokładnie, bo no nie zdziwiłbym się, gdyby na przykład ta mechanika również na przykład została wycofana, nie? Bo to wszystko może się zdarzyć. Oni teraz po prostu testują to wszystko.
Atakują strefę z zasobami.
W CoH trzy będą jeszcze obiady gotować w domku. <laughs> Tego właśnie. To byłoby ciekawe, gdyby zobaczyć te ich modele, bo tu widać ich, nie? Właśnie, widać prześwit tych, tych, jak oni tam na przykład chodzą sobie w tym domku, właśnie przemieszcza ten karabin na przykład i tak dalej, nie? To mogło być dosyć ciekawe. Tymczasem blob na górze. Całkiem potężne tutaj zgromadzenie. Strzelcy, czy strzelcy, no poborowi, gwardia i saperzy z miotaczem. No tej siły myślę, że M G musiałby jakoś się przeciwstawić ich. No i domek mało H P. Może w każdej chwili się rozlecieć tak naprawdę. A Ruscy, Ruscy, całkiem sporo zasobów ludzkich. Czyżby na pewno naprawdę się szykował? Nie, nie ma jeszcze kompanii zmechanizowanej. Więc osiemdziesiątka piątka jest jeszcze poza zasięgiem na razie, na ten moment. Bliac atakować! Teraz odpiszę tylko tutaj tego. Na ziemię, na ziemię, schylić się, co się dzieje na górze tymczasem gdzieś tutaj. O, no, o kurde, blob też takich trzy, trzech oddziałów grenadierów, z czego jedni mają nawet ręczny karabin maszynowy. No myślę, że gwardia tutaj, mimo że padła na ziemię, to nie mają raczej tutaj większych szans. No chyba że będą bardzo dziwne tutaj decyzje podejmować ci grenadierzy. O, jeszcze będzie oflankowanie z tyłu. I strzela, strzela im w plecy. Jeszcze w takie zgrupowanie to może być naprawdę dużo killi pocisnąć. Sześciu zabitych ma już na razie na koncie T siedemdziesiąt. A gdzie jest działo przeciwpancerne? Pak nadjeżdża dopiero tutaj. Też jest starcie. No, na dwóch frontach teraz walą. Tutaj muszą się wycofać. A tutaj wygląda na to, że to gwardia z karabinami D P pogoniła tutaj wszystkie siły, które nacierały. No były za osłoną, całkiem nieźle im to wyszło. Saperzy w gotowości. Gdzie? Czy powstaje? Nie, dalej nie buduje tego. Dziwię się, pan Kebab ma strasznie, ale to strasznie dużo zasobów ludzkich. Ale nie postanowił ich na nic jeszcze wykorzystać. To się trochę dziwi. Nawet moździerza nie przyzwał, choćby dla beki mógł to zrobić właśnie, żeby domek zmasakrować. Yy, nowe oddziały gwardii w gotowości. Kolejne gwardie, o właśnie, to, to powinno tak wyglądać. Trzeci oddział gwardii się pojawił. Przychody oczywiście zasobów ludzkich trochę spadły. Ale wydaje mi się, że jeśli dobrze to rozegra, to nie powinien być aż taki problem. Co tu się dzieje? Uuu, Panzer cztery tymczasem nadjechał, nadjechał, czyli pierwszy prawdziwy pojazd tej gry. Mhm.
Prawie wszyscy Niemcy w odwrocie, kebab nie <laughs> rekord. Sześć powtórów każdy, no, no to super. Ruscy, no właśnie, no Ruscy właśnie coś tutaj zbierali przez dłuższy czas sporo zasobów. Mamy nawet, patrzcie ile paliwa mają, strasznie dużo. O, o, czyżby miał rozjechać tych, tych poborowych? Ale dopiero teraz zaczął pan Kebab przyzywać tutaj tych swoje oddziały gwardii. Pewnie właśnie wszyscy mają karabiny D P, no a przynajmniej większość. I zobaczmy, jaki jest plan. Czy dalej nie buduje? Patrzcie, dalej saperzy nie zbudowali budynku, żeby móc budować te osiemdziesiątki piątki. Myślę, że to jest błąd dosyć spory, dlatego że ma sporo zasobów, mógłby to zrobić. A osiemdziesiątka piątka wydaje mi się byłaby bardzo, bardzo teraz w cenie. Nie ma czego produkować. No właśnie, jakby w teorii nie ma czego produkować, ale dziwię się, że nie zrobił właśnie tego domku do produkcji osiemdziesiątki piątki w takim razie. Czemu, czemu tak postępuje? Nie wiadomo. A działo Pepans. I tak nie ma paliwa na osiemdziesiątkę piątkę. No nie wiem, no patrz na, patrz na te zasoby. Wiadomo, tam zbudowanie tego domku też by trochę zajęło, no ale to akurat myślę, że by właśnie zbudował domek i byłoby akurat paliwko i zasoby ludzkie, żeby móc to ogarnąć. No ale zobaczmy, zobaczmy. T siedemdziesiąt gdzieś tutaj spieprza przed tym pancerem cztery. Na dole. No niestety przejęcie tego nie będzie takie łatwe. No i pancer cztery na razie sobie jeździ i rządzi. O Jezu. Ci tutaj saperzy zostali strasznie, strasznie zmasakrowani i nadchodzi Blo, bardzo groźny. Patrzcie na to, trzy oddziały grenadierów. Wszyscy prawie mają ręczne karabiny i maksymalny poziom, co najgroźniejsze. To jest bardzo, bardzo, bardzo groźna tutaj grupa. Ich to tylko mógłby powstrzymać na przykład jakiś właśnie M G czy coś takiego, ale Kebab nie ma takich bajerów. Zbudował sobie kolejnych saperów, proszę, proszę, żeby właśnie ogarnąć ten domek. Oho, ho. O, o, T siedemdziesiąt wykryty przez <laughs> Pancera cztery, który walnął w domek. Działo Pepans. No właśnie, nie ma też żadnego Zizgana ze strony Kebaba. Trochę to dziwne. Nie, nie ma domku nawet tak naprawdę, do, żeby to zbudować, ale nadjeżdża coś, czy nie? Buduje się to, no właśnie, ciągle budują. No i trochę sytuacja zaczyna wyglądać coraz groźniej dla Kebaba, tak naprawdę. Ma... W punktach zwycięstwa jest wyrównanie, tak naprawdę nie jest problem. O, o. <laughs> Grenadierzy szturmowi zajumali jednego z P T R S-ów, którego opuściła gwardia, pewnie ci tutaj. No właśnie, niestety. I nadjeżdża wreszcie osiemdziesiątka piątka. No właśnie, jak widzicie, nawet miał jeszcze trochę zapasu paliwa, więc jakby troszeczkę szybciej to ogarnął, myślę, że mogłoby być spoko. Pewnie pijany był. Teraz dopiero będzie. Uuu, T siedemdziesiąt mały cel, więc mniejsza szansa na trafienie. No, no, chyba jest nawet jakieś tam takie ukryte staty. O, no ale nawet nie z takiej odległości, pewnie nieruchomy tego, jeszcze dostał spaka z boku i niestety T siedemdziesiąt, T siedemdziesiąt dostał. I Panzer cztery zneutralizował małego tutaj, taką małą pchełkę denerwującą. Ale zobaczymy, osiemdziesiątka piątka jest już w drodze.
O, o, Ostwind nadjeżdża. Uuu, czyli Flak Panzer na piechotę tak naprawdę. No, zobaczmy, czy gwardia tutaj z P T R S-ami będzie dalej drażnić tego, tego. No właśnie, bo to niby, niby niewielkie obrażenia, nie? Ale jeśli by wszystkie trzy oddziały gwardii zaczęły ostrzeliwać takiego Pancera cztery, to no... za długo też by tak nie wytrzymał. Pak tu w sumie ciekawym miejscu, jest tak na totalnym samym środku. I ofensywa na dole radziecka. Wygląda na to, że nawet, nawet udana. Udało mi się odbić sporo punktów. O, i jest, osiemdziesiątka piątka została już wykryta. Oczywiście grenadierzy szturmowi nie mają żadnych tutaj opcji, żeby móc coś zrobić. Uuu! I udało się, walnął w domek, który się rozleciał i tak też U W traci swój karabin maszynowy, a tymczasem gwardia upuszcza znowu swoją broń. Ale udało im się podnieść. O, ale czy oni to przeżyją? Ostrzeliwani z każdej strony przez maksymalnie doświadczonych tutaj grenadierów.
Tracimy swoją strefę.
Flak kontra osiemdziesiątka piątka. Ja to widzę. <laughs> Tak jest. O, wygląda na to, że po zobaczeniu osiemdziesiątki piątki od razu zostało to anulowane. Mm, Ostwind i postanowił pewnie zainwestować w kolejnych. A, bo stracił swoich pionierów. A tutaj nawet ci... A nie, nie stracił, bo po prostu ta ikonka mnie tak zmyliła, bo takie rzadko ją widzę. Zostali ulepszeni na te śmieszne zestawy usuwania, znaczy zestaw wsparcia sapera, o. Takie to śmieszne rzeczy można tutaj to im dać dzięki temu. O, osiemdziesiątka piątka ostrzeliwana całkiem ostro przez tego paka. Ten pak tutaj, gdyby... Kurde, myślę, że ten moździerz naprawdę nie był... O, ale szwarta miał. Strzelił tutaj w zasłonę. A Panzer cztery też bał się tego, tego. Gdyby ten moździerz przyzwać właśnie, myślę, że dałby dosyć sporo, by atakował właśnie tego cały czas tego paka, by się skupił tylko na nim. To mogłoby być niezłe. Co odpowiedziała? No zaraz zobaczymy po gierce.
Nieprzyjaciel chce przejąć naszą strefę.
Nieprzyjaciel chce przejąć naszą strefę. Góra, no właśnie, trzeba patrzeć na te punkty zwycięstwa, bo to w każdej chwili wiadomo. Nagle będą trzy przez dłuższy czas i trzeba będzie się totalnie na nich skupić. Da, towarzyści, no. osiemdziesiątka piątka naprawianką. O, o. Te dwa oddziały niemieckie oczywiście są na bliski dystans. Ci weszli do domu. O, w ostatniej chwili się schowali przed tym granatem. Mimo że gwardia ma oczywiście karabiny D P, no to nie są w stanie tutaj przeciwstawić się aż takiej tutaj ilości broni automatycznej. I dół teraz znowu zajmowany przez Niemców. Co? <laughs> Atakują skurwiele! <laughs> Ten dubbing tego paka jest po prostu morderczy. Jak ja go słyszę, to też mi się śmiać chce się. Wróg nas zaatakował. O, o, czyżby grenadierzy maksymalnie doświadczeni mieli zostać zabici w odwrocie? Chyba nie, chyba się nie uda. Jeszcze tutaj z boku właśnie. Widzicie, co on robi? To jest Rambo, Uberman.
Ale gwardia padła na ziemię, żeby zwiększyć swoją ochronę. Sami mają też maksymalny poziom doświadczenia, więc aż tak się tego nie boją. No i co teraz tak naprawdę? Myślę, że U W chciałby sobie przyzwać tygryska. To byłby całkiem fajne dla niego, ale ma za mało stanowczo zasobów ludzkich, żeby coś takiego zrobić. I osiemdziesiątka piątka nadjeżdża. Pak, gdzie jest Pak? Pak dopiero wraca, musiał się uleczyć. I zostało użyte oznaczenie pojazdu. Czyżby Panzer cztery miał być teraz zneutralizowany? Uszkodzili mu silnik poborowi granatem przeciwpancernym. Pak już nadjechał, został wykryty. O Jezu, wystrzelił choinkę nam do góry. Jeszcze jeden strzał brakuje tylko. Oznaczenie pojazdu robi swoje. Dużo obrażeń i osiemdziesiątka piątka. Nie, zrykoszetował strzał od przedniego pancerza, co za fail. Ale za to oddziały, patrzcie, masakryczny blob radziecki zneutralizował Paka, zanim zdążył oddać kolejny strzał. Jeszcze jeden jest poza kontrolą. Tutaj pionierzy chcieli go naprawić, ale niestety... Nasz Panzer cztery się rozleciał, drogi kolego. I nagle, i tego właśnie potrzeba. More blob, o, U W się troszeczkę spłakał. Piece of shit, uuu, zaczyna się, jest, jest, toxic, tego brakowało, tego dawno nie było w sumie. I U W składa broń, poddał się, właśnie tego potrzebował Kapap, jednej dobrej akcji i tak też się stało. Pak został zneutralizowany. Mm, no i tak to się skończyło. Trochę dziwnie w sumie właśnie, Halo U W miał dosyć sporo zasobów tych paliwa, mógłby coś tu jeszcze ogarnąć pancernego, no ale wyprztykał się z zasobów ludzkich. Wygląda na to, że nie był w stanie przeciwstawić się tej jednej akcji blobowej. Czy to był taki blob? No trochę tego było, tej gwardii tutaj i tych rzeczy, ale to nie był aż taki blob, żeby, nie wiem, tu były wszystkie jednostki w tym jednym miejscu, nie? Patrzcie, jedni byli tu, drudzy tu, a ci dopiero tutaj. To były chyba trzy czy cztery jednostki. No, dlatego takie, no, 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 nie ogarnął, nie spodziewał się tego, dał sobie przede wszystkim uszkodzić silnik, no i to go zgubiło. Tyle. Takim akcentem się żegnamy. Dziękujemy panie Kebabie, że nam wysłałeś tą powtórkę. Dziękuję też za uwagę widzowie i pamiętajcie, że jeśli materiał wam się podobał, to zachęcam do subskrybowania, lajkowania, jakichś tam dzwoneczkowania i takich tam pierdolników. A teraz na razie i do następnego. Hej!